Misja słodycze rozpoczęta! Wow! Jestem już blisko! Cel namierzony! Ktoś idzie! Wycofać się!
La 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 la. A, zapomniałam ich schować. Sam jeszcze ich nie znalazł.
Nie, niepowodzenie!
O, sami polowałeś na słodycze? Wiedziałam.
Byłem tak blisko! Czułem zapach czekolady!
Hmm, chyba potrzebuję super sejfu.
Jestem ja i tektura do dzieła!
Dobra.
Rozgryzę sekret tego sejfu i uratuję przed nim słodycze!
Cześć! Zdałam sobie sprawę, że potrzebuję solidnego sejfu. Sami uwielbia słodycze. To niezbyt zdrowe, ale taki jest nasz Sami.
Plotkujesz o mnie? O, cześć wam!
Jakie plotki! Po prostu dzielę się z widzami swoimi myślami. Widzowie, dajcie łapkę na potwierdzenie.
Co robisz? Zapiszę, żeby niczego nie przegapić.
Ale jesteś skupiony. Pożyczę ołówek, dobrze?
I tak go wzięłaś! Do czego ci on?
Muszę zrobić papierowe tubki. Będą w zamku naszego przyszłego sejfu.
Aha, interesujące!
Poznajecie ten ton głosu? Sam coś kombinuje. Musimy się dowiedzieć, co dokładnie. Lubicie żarty Sama? Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Zrobione. Teraz zrobimy najważniejszą część – zamknięcie sejfu.
Zrobiłem takie kółka, Sue! Przydadzą się!
Świetnie! Ale trzeba je ulepszyć. Podaj proszę nożyk.
Co zrobisz z tych części? Coś ważnego? Tajnego? Szyfrującego?
Przyda się jako zamknięcie. Patrz uważnie. Nożyk jest niebezpieczny. Uważajcie albo poproście dorosłych o pomoc.
Będę ci się bacznie przyglądał.
Wiem, Sami. W końcu planujesz później otworzyć mój sejf, a potem zebrać wszystkie słodycze, które w nim schowam.
A niech mnie! Niepowodzenie! Domyśliła się!
Ja też jestem szpiegiem. Chciałeś mnie przechytrzyć? Zauważyliście, że otwory są różnej wielkości? Ich średnice odpowiadają każdej tubce. Teraz przykleimy te malutkie części.
Ta część powinna mieć dwa kwadraciki, jeden po tej stronie. Przyklejamy na właściwe miejsce. Części obrotowe zamka są gotowe. Przechodzimy do bardzo ważnego kroku. Patrzcie uważnie, od tego zależy praca zamka. Tniemy tak, żeby nie pomiąć papieru. Tutaj wkładamy tubkę. Świetnie! I ostrożnie sklejamy. Uważajcie na klej, jest bardzo gorący. Wszystkie tubki przyklejamy do tekturowych części. I to porządnie. Sam, robimy ważne rzeczy, a ciebie tu nie ma.
Ja zawsze tu jestem, nawet mnie nie zauważyłaś. Jestem agentem specjalnym.
Słyszałam, że byłeś za kwiatkiem. Popracuj nad kamuflażem.
Ech, przyjąłem. Czym się teraz zajmujesz?
Składam zamknięcie na szyfr. Na razie sam mechanizm. Zobacz. Sejfy działają na podobnej zasadzie.
Tak! Już wiem, jak działa zamek. Wszystkie słodycze będą moje.
Znajomość działania mechanizmu nie wystarczy. Musisz jeszcze znać hasło.
Naprawdę? Zapomniałem o tym.
Tak naprawdę zrobiliśmy tylko jedną część. Teraz będzie druga. Jej zadaniem będzie łączenie kombinacji cyfr z głównymi zamknięciami. Sejf to delikatny mechanizm, choć wygląda dość solidnie. Istnieją cztery rodzaje zamknięć. Kluczowe, mechaniczne, elektroniczne z kodem dostępu i kilka innych. Na przykład takie, które odczytują odciski palców. Nasze będzie mechaniczne, na kombinację cyfr. W sumie to prawie skończyliśmy składać główny mechanizm. Muszę tylko odciąć wystające części. Hop!
Zrobiłem tak, jak mówiłaś. Długa, elastyczna taśma z mnóstwem otworów.
Nieźle wyglądają. Teraz możesz skleić okrągły korpus. Tylko uważaj na klej, nie będę go zdrapywać z twoich okularów.
Wiem, jak się obchodzić z narzędziami.
<laughs> Agent zero zero Sam! <laughs> Wiecie, że Agent zero zero siedem powstał na podstawie dziesięciu różnych osób? Wszystkie były szpiegami, agentami brytyjskiego wywiadu i żołnierzami. Książki Iana Fleminga są na podstawie ich opowieści. No i powstało dwadzieścia pięć filmów o Jamesie Bondzie. Wszystkie mi się podobają. <laughs> Tutaj trochę poczarujemy. Voila! Zrobione!
A na YouTubie znajdziecie kanał o agencie zero zero Samie. A właśnie, pamiętajcie o subskrybowaniu go i przycisku z dzwonkiem. Przed nami mnóstwo przygód i projektów.
Dzięki, Sam! W samą porę. To będą solidne drzwi. Zauważyliście, że sejfy mają uchwyty w kształcie zaworów? Trzeba je obracać, żeby otworzyć drzwi. Nawet hasło tu nie pomoże. I sejf będzie zamknięty.
Jak to Nie będę mógł wziąć słodyczy?
Jeśli nie powiem ci hasła, albo nie zgadniesz go przy użyciu swoich sztuczek. Nie wiem, czy w ogóle dasz radę, bo sama jeszcze nie znam hasła. <laughs>
Ty coś się ukrywasz, Sue.
Założymy hasło, jak tylko skończymy pracę. W międzyczasie skończyłam składać mechanizm zamykający. Wystarczy go skleić. Sam, nie odchodź, potrzebuję nieco magii. Możesz skopiować tę część?
No pewnie. Przybywaj, magio projektowa. Dobra, idę.
Czekaj, potrzebujemy jeszcze sześć.
Czemu nie mówisz? Bum, ciku, bum, ciku, bum i bęc. Lepiej?
No jasne. Teraz wkładamy je na swoje miejsca.
Czekaj, jeszcze jedno zaklęcie. D B D, babidi, subscribidi, boom! Okej, skończyłem.
Świetnie, kontynuujmy. Ostrożnie wkładamy części w otwory. To mi bardziej przypomina skarbiec w banku. Z mnóstwem złota w jego metalowych ścianach.
Jakiego złota? Karmelu i śmietanki!
Znów mnie szpiegujesz? Teraz cię nie słyszałam.
A, jestem prawie jak kot, a będę jeszcze lepszy!
Popatrz, jakie zrobiłam zamknięcie do naszych drzwi.
Teraz nigdy nie dostanę się do słodyczy! Epic fail.
Zrobiliśmy najważniejszą część naszego przyszłego sejfu. I złożyłam kilka dodatkowych tekturowych części. Teraz musimy je skleić. Oby sam wykonał to zadanie, które mu zleciłam. Ma do zrobienia naprawdę duże koło. Ale jest mistrzem tektury. Wiem, że mogę mu ufać.
Jestem agentem do zadań specjalnych. Nic nie jest dziełem przypadku.
Bez wątpienia i prawdziwym specjalistą od tekturowych ozdób.
Wiem to od dawna. Wyciąć korpus twojego sejfu?
Pewnie sami.
No to idę.
Pora założyć hasło. Może moje słodycze jeszcze będą bezpieczne. Sam jest prawie bezszelestny. Muszę mieć oczy dookoła głowy. Teraz go złapiemy. Aha! Hmm, naprawdę tnie tekturę. A teraz najciekawsza część. Zakładamy hasło i...
Klik! Gotowe!
Super! Znam hasło i Sue nawet niczego nie podejrzewa. <laughs>
Teraz koło. Co to za dziwny dźwięk? Jakby dochodził zza kwiatka.
Upsy, nogi za pas!
Te jego szpiegowskie sztuczki są podejrzane. Drzwi gotowe. Sprawdźmy zamknięcie. Pokażę wam, jak działa, gdy sam pracuje przy tekturze. Najpierw kręcimy w tym kierunku, a potem w przeciwnym. I zamykamy drzwi sejfu. Czy jest coś bezpieczniejszego? Przejdźmy do korpusu. O, niespodzianka od Sama!
Gdzieś ty była? Mam wiadomość od szefa.
Agencja szpiegowska uprzejmie przypomina o subskrybowaniu kanału. Świetnie, nowe części.
Zawierzam ci moje narzędzie. Wiem, że mądrze je spożytkujesz.
Możesz być pewny, że skleję wszystko jak trzeba. Jesteśmy na ostatniej prostej. Kciuk w górę doda nam siły. Sami bardzo się cieszy, gdy widzi je wszystkie. Teraz zawiasy do drzwi naszego sejfu. Ostrożnie. I wyczarowujemy ich więcej. Voila! Zauważyliście, że są w różnych rozmiarach?
Zrobiłem takie coś z czterech warstw tektury.
Wow! Nie da się jej ani zgiąć, ani złamać.
Pomyślałem, że sejf powinien być solidny. Nigdy nie wiadomo, kto będzie chciał zaiwanić słodycze. Mógłbym ich popilnować.
Ale po co sam? Nasze dzieło jest bardzo bezpieczne samo w sobie.
W prawdziwych bankach są nie tylko sejfy, ale i mnóstwo alarmów oraz doświadczonych ochroniarzy.
Zgadza się, możemy ulepszyć środki bezpieczeństwa.
Właśnie, akurat wymyśliłem świetny system alarmowy.
Wow, szybkie rozwiązanie. Mam wrażenie, że znowu coś kombinuję. Czemu tak bardzo chcę pilnować słodyczy? Hmm. Łączymy te masywne części i otrzymujemy właz do sejfu. Te okrągłe części idą na obie strony. Te będą połączone z zawiasami. Drzwi gotowe. Pozostaje dodać kilka efektów specjalnych. Nasze drzwi będą oświetlać lampki LEDowe. W sumie to nie jest zwykły sejf, to prawdziwe dzieło sztuki. Gotowe! Teraz mogę schować słodycze. Myślę jednak, że Sam wie to i owo. Dlatego włożę kredki zamiast słodyczy.
Hmm, taki tam żarcik na naszym szpiegu. Ciekawe, czy czegoś się nauczył. Sprawdźmy jeszcze raz. Świetnie, zamykamy. Przekręcamy. Teraz są bezpieczne.
Haha, w końcu! Znam hasło! Czyli sześć, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, aha. Spójrzmy. Nie, Suzy, oszukałaś mnie!
<laughs> Wiedziałam, że musisz mieć w tym jakiś interes. Naprawdę myślałeś, że mnie przechytrzysz? Też jestem szpiegiem.
Dobra, rozumiem. Epic fail. Następnym razem będzie lepiej. Pa, pa!
Do następnego!